Przy tworzeniu produktów konsumenckich często korzysta się z zaawansowanych narzędzi szkicu, jakie oferuje nam oprogramowanie SolidWorks. Przyjrzyjmy się nowościom, które pojawiły się w tym obszarze. Zacznijmy od zmiany szkicu ścieżki wyciągnięcia użytej do wzmocnienia żebra znajdującego się na spodzie modelu. Szkic ten obecnie używa prostych zaokrągleń, jednak korzystniejsze byłoby użycie zamiast zwykłych zaokrągleń zaokrąglenia stożkowego. Teraz po dodaniu krzywej stożkowej do szkicu istnieje możliwość automatycznego dodawania relacji styczności z sąsiednimi geometriami szkicu. Usuwa to kilka zbędnych kroków. Wcześniej trzeba było wybrać krzywą stożkową oraz sąsiedni element i ręcznie zdefiniować relacje styczności. Teraz, jeśli dodajesz krzywe stożkowe, relacje styczności tworzą się automatycznie, co pozwala zaoszczędzić wiele czasu. Następnym wymaganym krokiem jest dodanie odpowiednich wymiarów szkicu. Wymiary te to wartość ρ dla samych krzywych stożkowych oraz długości sąsiadujących linii. Jak można zauważyć, szkic jest teraz w pełni zdefiniowany, bez konieczności ręcznego nadawania jakichkolwiek relacji krzywym stożkowym. Przejdźmy teraz do edycji szkicu profilu tej samej operacji. Podobnie jak wcześniej, na początku usuniemy istniejące relacje i zbędne elementy. Następnie w łatwy sposób dodajemy krzywe stożkowe. Ponieważ relacje szkicu nadawane są automatycznie, wystarczy tylko określić wartość ρ. Następnie pozostaje nam tylko przesunięcie elementów szkicu. Przeciągamy je zatem w odpowiednie miejsce. Teraz, kiedy zamknęliśmy szkic, możemy zobaczyć, że wszystkie elementy geometrii modelu zostały przebudowane z nowym, estetyczniejszym wyglądem krzywych stożkowych w miejscu poprzedniej prostej geometrii. Jest to zatem kolejna zaleta w pełni parametrycznego modelu. Kolejnym, bardzo użytecznym i potężnym narzędziem, często wykorzystywanym przez klientów, jest spline. Przyjrzyjmy się temu szkicowi. Określa on długość oraz kształt deski. Widzimy, że jest ona dobrze zdefiniowana, z wyjątkiem długości całkowitej. W pewnych sytuacjach, takich jak na przykład określenie ilości materiału bądź ustalenie, jak wiele włókna węglowego jest potrzebnego na tą konstrukcję, określenie długości splajnu byłoby jak najbardziej wskazane. I to jest dokładnie to, co SolidWorks dwa tysiące czternaście pozwala nam zrobić. Zapewnia to większą kontrolę nad splajnami, a ponadto jest przydatne przy modelowaniu w innych obszarach, takich jak instalacje elektryczne czy rur cienkościennych.
Wreszcie, gdy mówimy o splajnach, czasami, a w szczególności dla nowych użytkowników, zastraszająco trudne może wydawać się utrzymywanie prawidłowej geometrii. Kontrola nad przegięciami i utrzymaniem płynnego profilu wymaga właściwego zdefiniowania punktów splajnu. SolidWorks dwa tysiące czternaście wprowadza zupełnie nowe narzędzie splajnu, które usuwa wszystkie te niedogodności. Nazywa się ono stylowy spline. Zamiast pojedynczych punktów splajnu, w których definiujemy krzywiznę, punkty te są obecnie umieszczane na liniach konstrukcyjnych. Linie te mogą być dodatkowo zdefiniowane za pomocą prostych i znanych relacji szkicu, a także wymiarów, z którymi wszyscy użytkownicy na pewno są doskonale zaznajomieni. Kiedy wszystkie wymagane relacje i wymiary są już dodane, model staje się w pełni zdefiniowany i będzie on także zależny od wcześniej utworzonych operacji. Jeśli przyjrzymy się krzywiźnie tego stylowego splajnu, widzimy bez dodatkowego wysiłku, że każdy łuk jest gładki z minimalnym przegięciem. Na koniec, w przeciwieństwie do uprzednio utworzonego splajnu, chcielibyśmy zaktualizować tę operację oraz wszystkie pozostałe korzystające ze szkicu ze stylowym splajnem. Funkcja zastąp element teraz to umożliwia. Do użycia tej operacji wystarczy jedynie wybrać dany element i zastąpić go. Istnieje również opcja zachowania poprzedniej geometrii jako elementu konstrukcyjnego lub możliwość całkowitego jej usunięcia. Teraz, gdy szkic jest zamknięty, nie tylko aktualizowana jest ta operacja, lecz także wszystkie późniejsze od niej zależne. Operacje te odwołują się od tej pory do nowego splajnu i nie wymagają żadnej dodatkowej pracy.